Moi drodzy, proszę wybaczcie mi, jak jest echo. Dzisiaj pokażę wam, jak usunąć szumy, jak macie ciemny obiekt. Ja na przykład tutaj lustrzanką Canon EOS 700D fotografowałem, ale ponieważ użyłem priorytet przysłony, to są szumy, ale można je usunąć i zaraz pokażę. Używam programu Raw Therapee 5.6. To jest węgierskiej produkcji program na licencji open source. Zaraz wam pokażę, jak usunę szumy. Tutaj na chwilę sobie wejdę do okna dialogowego Exposure, naświetlenie. Jest taka opcja Shadow Highlights. Jak sobie zwiększę to, to pojawią się szumy. Ale wam pokażę, co zrobię, aby je usunąć. Tu jest podgląd okna przed i po. To jest ważne, aby jedno okno i drugie było aktywne, bo jak będziemy używali odszumiacza, to preview, podgląd, tylko podgląd pokażę wam, jak odszumiamy. Jak włączymy noise reduction, upewnijcie się, że to jest powiększone na 100%. No i widzicie, szumy znikają. I tutaj jest coś takiego, że możemy wybrać opcję albo RGB, RGB, albo Lab. Czekajcie, bo ja mam tu parę opcji. Ale on już mi odszumił, tylko muszę lekko przybliżyć. Czekajcie. Aha, faktycznie. Tylko że muszę zmienić na tą opcję. No, widać, widać podgląd. Tylko że tutaj o co chodzi z opcją gamma? Jak zmienicie wartość luminance? Nie wiem, o co chodzi z detail recovery, odzyskiwanie szczegółów. I dobrze byłoby, jak ja bym zapisał tutaj zdjęcie, ale nie nadpisywał, moi drodzy. Na przykład o nazwie dom 1, dom 2, dom 2, odszumiony, odszumiony.
Abyście mieli porównanie. Albo dom odszumiony. Dobra, to jest Kozy Polska, mój ogród, JPG. A teraz zapiszę sobie bez odszumiacza, abyście mogli mieć podgląd. Czekajcie, bo on nie pokazuje tego od razu, ale ja sobie zapiszę jeszcze jedno zdjęcie. Nie odszumiony. No, tak abyśmy mogli mieć wgląd na dwa takie same zdjęcia. Tak, tutaj. Szkoda, że tu mam taki lekki bałagan, no to ale to nic. Czekaj. Czekajcie, moi drodzy, na mnie. Bo będziemy musieli sprawdzić, jak to wygląda w praktyce. Widzicie, że tu są brzydkie artefakty na drzwiach garażowych. To jest plik dom nieodszumiony, a teraz mamy zdjęcie dom odszumiony. Widzicie? Jaka różnica? Ogromna. Pięknie odszumił mi. Możliwe, że jeszcze mógłbym użyć opcji Shadows, bo mam przeglądarkę Fast Stone Image Viewer. Widzicie, jak ładnie mi odszumił drzwi garażowe? Prawie w ogóle nie ma szumu. Także ja będę musiał to zdjęcie sobie nadpisać. Polecam Fast Stone Image Viewer, ale Raw Therapee mimo to, moi drodzy, jest super. Dobra, skoro już wam pokazałem co i jak, to będziecie mogli użyć opcji... Aha, jeszcze jedno. To się znajduje w zakładce szczegóły. I tutaj musicie kliknąć na to. Jak jest ta ikonka, to znaczy, że to jest włączone, a jak jest to ikonka bez tego, jak macie przycisk w komputerze, to znaczy, że to jest włączone. Okej, dobra. To jest Sharpening Details, to są szczegóły. To jest naświetlenie, tutaj kolor, tutaj zaawansowane. Także dobra, mam nadzieję, że wam pomogłem w jakiś sposób. I nie musicie używać Adobe Lightrooma, bo Lightroom kosztuje, a teraz Adobe życzy sobie, żeby płacić abonament za ich produkty. Więc polecam open source'owy, całkowicie darmowy na licencji otwartej Raw Therapee. Nie jest płatny, to jest na licencji otwartej program i ma potężne możliwości. Można też pliki RAW edytować, co mają surowy format pliki. Także dziękuję za uwagę i życzę wam miłego dnia.